Siema, witajcie w kolejnym odcinku Spoko, nie podcastu. Jest ze, jest ze mną Nikodem oczywiście po drugiej stronie.
Siema, siema, witajcie.
Tutaj jest teraz, tu, tutaj.
A ty wtedy nie pokazywałeś tą samą stronę?
Czekaj, pamiętam, że jak tak, to tu, do, y, tutaj. <laughs> Tak, tak.
No, po której stronie jestem na pewno.
Tu. Dobra, bo później się dziwimy, że nam po minucie ludzie wychodzą z filmu.
No.
Yy, o czym dzisiaj pogadamy? Dzisiaj pogadamy o Fortnite'cie i o kolaboracji nowej, jeśli, yy, która za- zawitała do Fortnite'a. Jest to kolaboracja z Ferrari. A zapytacie, jaka to jest ko- kolaboracja?
Dokładnie.
A mo- jest to kolaboracja, w której yy, jednym z pojazdów nowych jest yy, ich najnowszy model, czyli dwieście dziewięćdziesiąt sześć G T B, hybryda, o której już chyba roz- mówiliśmy coś kiedyś, czy nie?
Nie, o tej nie mówiliśmy.
Nie, ale no to jest tam jakieś nowe dziecko Ferrari, można sobie nim pojeździć w Fortnite, więc z- zajebiście.
Więc ogólnie jak powstał pomysł na ten odcinek, to ja zobaczyłem, że Ferrari yy, nawiązało współpracę, a raczej Fortnite nawiązał współpracę z Ferrari. No obojętnie, po prostu zobaczyłem, że Ferrari jest w Fortnite, więc stwierdziłem, że fajnym odcinkiem będzie, gdy yy, powiemy ogólnie o współpracach, jakie Fortnite nawiązał, ponieważ według mnie ich model marketingowy, yy, te wszystkie współprace, kolaboracje są bardzo fajne i sam byłem uczestnikiem trz- dwóch z nich. Jakby uczestnikiem, <laughs> znaczy nie, że ja byłem tam gdzieś w zarządzie żadnym, tylko
Tak, no Nikodem tam załatwiał, gadał z Travisem, gada, no ja wiem, gadał z Travisem, żeby tam załatwić wszystko.
odbiorcą. Odbiorcą byłem.
No nie bez, nie bez kozery ma te, ten Jordany Travisa, więc wiecie, family, family tutaj.
Tak, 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 ale to... Dokładnie, więc... Yy... Więc powolutku. Yy, które... Masz jakąś taką współpracę?
No Travis, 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 no ten występ Travisa i ta nowa nuta, co była na tym koncercie.
Taka na...
Ogólnie no dużo osób wtedy, ja pamiętam, że dużo, bo ja byłem na tym pierwszym, pierwszym, pierwszym.
Czekaj, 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 czekaj. Yy, zacznijmy od tego, bo nie każdy może wiedzieć, kto to jest, kurczę, Travis, nie? Travis Scott to jest raper gdzieś tam bardzo popularny, e, wiadomo, from the United States. E, no i tyle. I on nawiązał współpracę i teraz możesz kontynuować.
Tak, to było rok temu? W kwietniu? Bodajże?
Rok? No, bo raczej nie dwa lata temu. Chyba rok, no.
Rok, rok temu. Był koncert, miał być, był zapowiadany koncert Travisa w grze. I dużo osób myślało, że to będzie scena, ten Travis tam wyskoczy, a to był po prostu taka, taka była akcja odwalona, że tam cała, cała ta mapa się zmieniała, gdzieś tam się latało w kosmosie, no i do tego właśnie te nuty jeszcze.
Pod wodą, nie?
Co? Pod, no, pod wodą, w kosmosie, no fajna akcja, specjalnie po to Fortnite, Fortnite'a zainstalowałem, żeby być tylko na tym, bo byłem, tak jak wspomniałem wcześniej, byłem na tym, bo tam były chyba trzy czy cztery kon- te koncerty.
No, pod wodą.
By, ja byłem na pierwszym, pierwszym, jakby na tej pierwszy, w pierwszy, pierwszy dzień, pierwszą godzinę, jaką, jaka miała być.
No, pierwsze wydanie całkowicie.
Bo ty byłeś chyba na drugiej, co nie?
Nie, ja, ja na drugi dzień byłem, tak.
Czy trzeciej? No.
Na drugi, na drugi. Na drugi dzień byłem.
I uważam, że to, ta akcja była do, do, do wal... Nie chcę tutaj używać brzydkich słów specjalnie, żeby później ich nie trzeba było wypikiwać.
Ale uważam, że była dowalona ta akcja strasznie. Ten koncert był mega udany i ta nowa nuta wtedy to był chyba The Scotts.
Coś takiego, no, no, no.
Bodajże też super to wyszło. Chociaż jak słuchałem, to nie wiedziałem, która jest nowa. <laughs> Szczerze mówiąc, to był największy problem.
Te, też miałem straszny problem, ja miałem w ogóle problem w pewnym momencie, bo ja nie znam całej dyskografii i wszystkich piosenek w ogóle Travisa Scotta, więc problemem było dla mnie niektóre, odgadnięcie niektórych piosenek, ale
No by, była taka jedna, że nawet jak na Shazamie sobie odpalałeś, to wyskakiwała inna i, od, i tą z Shazama odpalałeś i ona brzmiała inaczej, a to dlatego, że jest jakby jedna złączona z dwóch, jakby ona się zmieniała po jakimś czasie.
tak.
No, ale akcja, akcja była koksik, że tak powiem.
Dokładnie. Więc y, to była jedna z fajnych współpracy, a ja jeszcze, którą pamiętam i to był mój początek gdzieś tam, jak ja pobrałem dla tego Fortnite'a, to była współpraca z Marshmello. Y, też fajnie tam koncert był, on był bardziej normalny, tam była scena, nie?
On był taki, tak, to on był scena, no, no, no.
Więc nie, nie działy się takie rzeczy, więc jakby z własnego doświadczenia znam tylko te dwie współprace, jakby ja w nich uczestniczyłem jako moja postać w Fortnite'cie, ale yy, robiąc, robiąc research po internecie, właściwie to Bartek podesłał mi yy, źródło, gdzie są, gdzie jest wymienione więcej tych współprac, to o wielu ja nie wiedziałem i to też jest, kurczę, duży rozmach i no nadal powtórzę, że naprawdę po, to podejście do marketingu jest według mnie genialne, no bo podoba mi się sam fakt tworzenia, nie, bo częścią tej gry są skiny i oni tutaj tworzą skiny, na przykład ktoś może być w...
Ale bo, nawiązujące do popkultury mocno, czyli do innych postaci z filmów.
Dokładnie, więc jak ktoś jest...
Często, często jest tak, że jest jakaś premiera w kinie, to tą postacią będziemy mogli grać w Fortnite, tak, bo z Avengersami, z Johnem Wickiem, Wickiem, e, z postaciami z D C, e, co tam, z Star Warsami tak było, więc no model, model jest niezły, tutaj trzeba przyznać to.
No, więc ja popieram jak najbardziej, bo wielu, wiele osób, których nawet nie jest zainteresowanych Fortnite'em, ja na przykład nie byłem nigdy zainteresowaną, zainteresowany samą grą.
Nawet ze Stranger Things była ko- kolaboracja.
Proszę?
Nawet ze Stranger Things była kolaboracja, to centrum handlowe było wstawione jako lokacja.
Jezus, to tego nawet nie wiedziałem, bo e, tutaj korzystając ze źródła, które nazywa się screenrant kropka com, link będzie oczywiście w opisie jak zawsze, e, mamy wypisane dziesięć kolaboracji, może ja przy, szybko przez nie przelecę, więc pierwsza z nich to Marshmello, e, kolejna Major Lazer, to się chyba tak e, wymawia, to jest tam D J czy twórca po prostu muzyki, e, z Borderlands trzy, Avengers Endgame, Deadpool, jestem fanem Deadpoola, e, Astronomical, czyli Travis Scott właśnie, e, Batman, Star Wars Rise of Skywalker, John Wick i Harley Quinn. No i poza tym, tymi dziesięci, dziesięcioma, które tutaj właśnie przeczytałem, jeszcze Bartek mówi, że Stranger Things, więc
Tak, tak. I jeszcze, było, jeszcze były te skiny z Jordanem, w sensie nie z Jordanem, Jordanem, tylko z ciuchami i z butami, z brandem Jordan.
brandem.
Yy, I to też było całkiem ciekawe. To też była właśnie w sumie głośna akcja też. Yy,
Kurczę, no mnie już ominęła, nie? Ale ja uważam, że ten model marketingowy jest jak najbardziej zarąbisty z tego względu, że ja, będący nie hejterem, ale też nie, po prostu nie podobało mi, nie podobało mi się to, że żeby grać w tą grę, trzeba umieć budować, bo bez budowania...
Nie, no nie jesteś grupą odbiorczą. Tak, ja no, też, też tego nie, nie, nie lubię, nie, i nie, znaczy nie lubię, bo tego nie umiem, bo może tak, jakbym pewnie umiał szybko budować, to pewnie bym grał, ale yy, wolę, wolę grać w Warzona.
Dokładnie. Tak, bo dla niektórych to jest właśnie... To jest dla niektórych na przykład zarąbiste, że to wyróżnia tą grę. Faktycznie wyróżnia, bo... Ale to jest, według mnie to jest dla mnie nie do, nie do nauczenia. Próbowałem, ale... No właśnie takie kolaboracje mnie przyciągnęły, że gdzieś tam chwilę nawet pograłem sobie. Tam był jakiś tryb, że nie trzeba było aż tak budować, można było się po prostu strzelać takie a la deathmatche, więc... Więc oceniając marketing... Dziewiąteczka z plusem na dziesięć.
Ale faj, ale zobacz, że jeszcze tutaj nawiązując chwilę, mamy kawa- kawałek czasu, że zobacz, yy, że brandy takie fizyczne, yy, w sensie fizyczne brandy, które gdzieś tam są w tej popkulturze, so, yy, są gdzieś tam znane na świecie, właśnie ter- no teraz na przykład to Ferrari, zobacz jak yy, coraz bardziej otwierają trochę klapki na oczach i idą w stronę tego mm, marketingu internetowego, no tak, tak to powiedzmy, że żeby się promować gdzieś właśnie w grach.
No, oj tak, zdecyd-
Yy, tutaj też niedawno, bo tutaj była też yy, ta kol- kolaboracja Gucci z yy, jakimś teamem.
zdecydowanie.
Yy, tak, tak, tak.
sto Thieves?
Yy, I to też, no, to też pokazuje, jak bardzo już takie brandy duże się otwierają na jakieś tam dział- działania w internecie i to jest bardzo fajne.
Dokładnie. No ale no bo, bo, wi- bo widać, te, no, że tak to brzydko, nie ujmę tego brzydko, ujmę to bardzo ładnie, przepotężną moc internetu i tego, co się dzieje chociażby na, na YouTubie, czy po prostu w internecie.
Oczywiście.
No jest, siła przebicia jest ogromna, więc niewyobrażalna, przepotężna, zajefajna.
Niewyobrażalne. <laughs> Wręcz. Niewyobrażalne! O Jezu! O matko! Widzisz mnie?
<laughs> Widzisz mnie? Yy, I co? Porozmawialiśmy sobie chwilę, oceniliśmy, więc myślę, że nie ma co przedłużać.
Ogarniajcie Fortnite'a, powiedzcie, czy się jeździ dobrze dwa dziewięć sześć G T, G T B. Może, może sam sprawdzę. <laughs> Ale widziałem, widziałem ten model na jakichś tam zwiastunach i fajnie go odwzorowali całkiem.
Hmm.
Trzeba, to trzeba przyznać.
Ty też widziałem, też widziałem. No dobra, nie ma co przedłużać. To by było na tyle.
Tak jest. Pamiętajcie, linki w opisie, fanpage, Instagramy, inne platformy streamingowe.
Linki są w op-
Pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku, lajku i komentarzu tam w dole. Dziękujemy, że byliście dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Trzymajcie się. Na razie.
Siema!